Ewo, spotykamy się dzisiaj na kolejnym spotkaniu Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu. Widzę, że zdecydowałaś dołączyć się do tego klubu. Powiedz mi, dlaczego akurat wybrałaś ten klub?
E, witam serdecznie. Ja uwielbiam projekty Ilony. Jestem nią zafascynowana już od trzech lat. Jest to kolejne spotkanie, na którym mam przyjemność brać udział i uczestniczyć w nim. Uwielbiam kobiety, uwielbiam ich energię, uwielbiam to, jak Ilona zaraża kobiety pasją i dlatego zdecydowałam się być tutaj. A dziś jest wyjątkowy dzień, ponieważ do tego klubu również dołączyła moja siostra, więc to jest piękny czas.
Świetnie, więc obie będziecie działać. A powiedz mi, chciałam zapytać właśnie zawodowo, czym się zajmujesz?
Ja jestem kosmetologiem. Od jedenastu lat dobieram profesjonalnie pielęgnację domową, pielęgnację taką profesjonalną dla kobiet, ale też dla mężczyzn. E, oprócz tego szkolę gabinety, w jaki sposób mają pracować komplementarnie. E, na co dzień również prowadzę mentoringi dla kobiet i e, to, co uwielbiam, to w tym momencie tworzę sama zespół, w którym mam dwudziestu liderów i z przyjemnością właśnie dążymy do ich rozwoju, także te kobiety wzrastają, rozwijają skrzydła zawodowo, a dla mnie to jest najlepszy komplement.
Jasne. A jakbyś miała kobietom zdradzić jakiś taki składnik na sukces, jak osiągnąć sukces właśnie w dzisiejszych czasach?
Uważam, że sto procent to jest autentyczność, sto procent to jest zaufanie do siebie, wyłączyć myślenie, działać, nie czekać na lepsze czasy, po prostu uwierzyć w siebie, yy, znaleźć inspiracje i kobiety, które będą mogły być taką inspiracją, podążać ich krokiem i wzorować się zawsze na najlepszych.
Rozumiem. A powiedz mi, kim inspirujesz się oprócz właśnie Ilony Adamskiej? Czy masz jeszcze jakieś kobiety, które cię inspirują?
Tak, no ewidentnie doktor Eris, która jest taką moim zdaniem potęgą kosmetologiczną i to jest dla mnie taki największy wzór, ale jeszcze takie kobiety, które na ten moment mnie inspirują, to są kobiety, które y, nazwiskami nie będę wymieniać, ale są to kobiety, które w tym momencie pokazują, że niczego nam nie brakuje i w tym momencie, w czasie pandemii potrafiły wzbić się jako liderki i podążyć jeszcze większym tym krokiem biznesowym do przodu.
Jasne. Rozumiem. Dziękuję pięknie za rozmowę i życzę dalszych sukcesów zawodowych.
Dziękuję bardzo.